Szanowni miłośnicy komiksu, otwieramy drugą górnośląską imprezę komiksową. Dzisiaj czeka nas cały dzień spotkań, targów, warsztatów, e, rozmów z twórcami, autografów i wrysów. Zapraszamy wszystkich miłośników komiksu do słuchania, do kupowania komiksów, e, do zbierania autografów, do kupowania komiksów. E, I dziękujemy naszej obsłudze, która tutaj będzie dzisiaj z nami cały dzień.
I do kupowania komiksów.
Z radością przyjmuje swoje obowiązki i cieszymy się z Markiem, że dożyliśmy do tego dnia. Marku.
E, no ja wam życzę przede wszystkim, żebyście się dobrze bawili. Mam nadzieję, że to się uda. E, jak widzicie, na razie jest więcej wystawiających się niż e, gości, ale goście na pewno przyjdą. Także tu się nie przejmujcie. Ja myślę, że drugą imprezę, dru, drugą edycję możemy uznać za otwartą i trzymamy sami za siebie kciuki, że się uda też w przyszłym roku spotkać w tym samym miejscu i może jeszcze w większym gronie. Zobaczymy, czy ta impreza się rozrośnie. Także miłej zabawy wam wszystkim życzę.